No cześć, ja jestem Shiro, a w dzisiejszym odcinku zrecenzujemy kostkę od Gana. Jest to GAN RS. I co? Na wstępie, tak oczywiście wygląda kostka. Piękne logo Gana. Tak, oto w takim pudełku do niej przyszło. Niestety tutaj była taśma i trochę sobie zerwałem niestety tutaj pudełko, ale tak ono wygląda. Tutaj mamy jakieś rzeczy napisane, warning, ale to jest tutaj po chińsku napisane, ale no jest też tutaj po angielsku, można sobie przeczytać. I tak, jak je otwieramy, to na wstępie ukazuje nam się instrukcja. Dobra, wracam po krótkiej przerwie. Trochę kamera mi się przewróciła, lekko mówiąc. Mam instrukcję, jak układać kostkę i parę słów o niej, z tego co patrzyłem przed odcinkiem, a też nie za dużo. No, mamy tutaj sposoby rozpisane, jak wykonać poszczególne ruchy. I tak tutaj wygląda w kostce. Są gesy tutaj. Jak się otwiera klapkę, to tutaj znajdują się gesy i można to zmienić. O to chyba chodzi. Nie chcę mi się tego czytać. Wam tutaj pokażę. Dobra. Idziemy na bok. I dalej tutaj oczywiście wyciągaliśmy, mieliśmy kostkę. I to tyle było z pudełka. Również na początku przepraszam za jakieś szumy w tle, ale najprawdopodobniej to jest moje akwarium, które tutaj obok stoi. No i tak się prezentuje nasza kostka. Jest dosyć cicha, głośna, nie wiem do końca. Tutaj w porównaniu macie moją starą kostkę za 15 zł z Kauflanda. Kolory się, no, różnią. Tu są bardziej blade, tu są mocniejsze te kolory, są o wiele żywsze, lepsze. I nie wiem. Myślę, że z głośnością jest podobnie, ale tutaj dźwięk jest oczywiście przyjemniejszy. I ta kostka jest lżejsza. No i tak. Jak się prezentuje tutaj w środku? Jeśli uda mi się to zaprezentować. Chyba się nie uda. Ale jest tu takie... Przybliżę tutaj lampkę.
Jest takie chropowate taka. Jest tu coś takiego chropowatego, tutaj już w miarę to widać. A natomiast tutaj jest po prostu gładkie. No i co? Jak widzicie, tak chodzi kostka płynnie. Zakręty ścina ona, no już można powiedzieć, że tutaj. Znaczy, zakręty ścina, no gdzieś stąd. Tutaj już nie zetnie w ten sposób, co nie? Ona się tak lekko przybliży i może wtedy, a tak to nie. Jedynie jeśli pójdziemy w górę, ale... Nie, w sumie, no to jak widzicie, no. Tak mniej więcej powyżej połowy, nie? Wczoraj ją dostałem. I co mogę o niej powiedzieć? Sprawuje się naprawdę dobrze. I pod koniec będę parę głównych jakby aspektów wam mówił, pod którymi będę oceniał tą kostkę. Pokażę wam jeszcze, jak to tutaj wygląda. Proszę. Staram wam jeszcze się to pokazać, jeśli uda mi się wyjąć. Nie wiem, czy da radę, przy sobie nie mam nic takiego, żebym mógł jakoś to otworzyć. No trudno. Pokazałem wam, jak to na filmiku wygląda. Na filmiku, przepraszam, na instrukcji. Mam nadzieję, że to wam wystarczy, <laughs> bo na serio nie mogę tego otworzyć. No, kostka jak na swoją cenę, czyli gdzieś 70 zł, to moim zdaniem jest naprawdę godna polecenia. Jak widać, można jej naprawdę łatwo układać, nie? No ta kostka już idzie do lamusa, kiedy myślałem, że ta chodzi naprawdę płynnie. Jest w miarę okej. To w tej w ogóle siły nie muszę używać, jest taka lekka w użyciu. Lekka? Tak mogę to powiedzieć. Mógłbym zrobić to jeszcze trochę mocniej, przykręcić, inne gesy użyć, ale to by musiało pewnie dokupić, bo no nie ma tego po prostu w zestawie. Trochę mocniej by mogło być, bo jest troszkę za lekko i te ruchy się rozjeżdżają. Ale jak na swoją cenę jest naprawdę godna polecenia. I też jak to wygląda w trzymaniu tej kostki. Zdarzyło mi się, że już parę razy podczas układania mi upadła, lecz trzyma się naprawdę dobrze w ręce, więc nie mam jej tego do zarzucenia. I też jak dostałam tą kostkę, to była naprawdę mocno w Nie naoliwiona, tylko w smarze była mocno, aż się wylewał. Więc <laughs> GAN tutaj naprawdę bardzo dużo tego smaru dał. I no, tutaj center z logiem jest taki bardziej szorstki, a tutaj jest normalnie, więc no. Dobra, możecie sobie kolory porównać. W Ganie są one naprawdę żywe. Takie, wiecie. Tutaj widać, że tutaj kostka jest pusta, tam tutaj jest jakby pełna. Zielony. O. No. I co więcej jeszcze mogę dodać do niej? Też przepraszam, bo to jest moja pierwsza recenzja kostek. Więc nie do końca mogę wszystko mówić z sensem czy coś. Wybaczcie mi za to. Ale myślę, że filmik naprawdę dobrze wyszedł. No i co? Kostka jak na swoją cenę jest naprawdę godna polecenia. <clears throat> Dla początkujących, no jeśli nie chcecie czegoś drogiego kupować, o ile można to drogim nazwać, 70 zł, myślę, że to jest odpowiednia cena jak na to. To polecam wam to. 13 zł z Kauflanda. Nie wiem dosłownie, jaka to jest firma. Nie było podpisane, nie ma tutaj w ogóle loga, nie wiem, co to jest. Mam nadzieję, że moja recenzja wam się podoba. To zostawcie łapkę w górę, chociaż nigdy o to nie proszę. To tym razem muszę was o to poprosić. I komentarz, i zasubskrybujcie dzwoneczkiem, bo brak mi dochodów, żeby nagrywać takie typu filmy, no. Po prostu nie mam jak. Nie stać mnie na to. Tak w skrócie, nie? Więc co? Następny filmik z kostek to pewnie będzie filmik, jak układać sposobem LBL. Więc mam nadzieję, że też wam się spodoba.
By the way, I feel bad. I never asked you how your life is going.
A tymczasem do zobaczenia. Cześć!